Władek i Tadek w jednej działali branży. Władek logistykę po drogach spinał wytrwale, Tadek też na tym zarabiał stale. Różniło ich jednak podejście do biznesu. Władek wszystko do swoich zadań włączał zakresu. Tadek odwrotnie, fachowcami się podpierał i mądrze zadania dla siebie wybierał. Władek z kolei wiecznie czasu miał niewiele. Flota, kierowcy, kadry i płace na jego głowie nawet w niedzielę. Wierzył w to mocno, nie wiedzieć czemu, chcesz mieć coś dobrze, zrób to samemu. Tadek klientów wolał dopieścić, każdego mógł w kalendarzu zmieścić, floty nie trzymał, kierowców nie błagał, usługą truckingu robotę układał. Władek wiecznie chodził zmęczony, zapomniał w tym imię własnej żony. Tadek o zdrowie wolał zadbać swoje, nie jego awarie, choroby, floty, przestoje. Morał z historii jest prosty, kolego. Nie trzeba browaru, by napić się piwa. W każdej branży to teza prawdziwa. Nie musisz transportu być alfą i omegą, znajdź sobie lepiej przewoźnika kontraktowego. Tadek udowadnia, że można efektywnie i wygodnie realizować transport drogowy, nie mając własnych ciężarówek, kierowców, kadrowych i menedżerów floty. Rozwiązaniem jest trucking realizowany przez Cargo Expert Group, polską firmę specjalizującą się w tej usłudze. Cargo Expert Group to przewoźnik kontraktowy, który zapewnia klientom ciągniki siodłowe na wyłączność, a także kierowców do ich prowadzenia. To rozwiązanie dedykowane jest przede wszystkim operatorom logistycznym i firmom, które regularnie muszą realizować przewozy drogowe. Korzystanie z truckingu pozwala klientom firmy Cargo Expert Group skupić się na tym, co przynosi im zyski. Jest trzonem ich biznesu, czyli organizacji całego łańcucha przewozów i logistyki, a nie na zatrudnianiu kierowców czy utrzymywaniu floty. Cargo Expert Group. Eksperci od truckingu. Sprawdź nas!